Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was quiz do nauki języka niemieckiego. Powiem Wam jeden zwrot w języku niemieckim i trzy odpowiedzi. Tylko jedna odpowiedź jest poprawna. Skupcie się. Du siehst toll aus. Co to znaczy? A. Źle wyglądasz. B. Masz coś na twarzy. C. Wyglądasz świetnie. Jeszcze raz. A. Źle wyglądasz. B. Masz coś na twarzy. C. Wyglądasz świetnie. A prawdziwa odpowiedź to C. Świetnie wyglądasz. Du siehst toll aus. Świetnie wyglądasz. Jeżeli chcecie więcej tego typu e, quizów do nauki języka niemieckiego, to oglądajcie moje kolejne odcinki.